Cześć, zapraszam Was do rozgrzewki. Zaczynamy od skłonu w bok. W przód oraz w tył. Następnie okrężne ruchy wokół ciała. Można to powtórzyć kilka razy. Następnie przechodzimy do kręcenia. Pamiętajcie, aby kręcić w obie strony. Kilka minut na jedną stronę i kilka minut na drugą. Pamiętajcie, przy zmianie kierunku robimy mocny zamach i pracujemy kolanami. O, widzicie? Tak to wygląda.